Nieznany fakt z życia brytyjskiej monarchini. Jak ujawniła jej córka, księżniczka Anna. Królowa Elżbieta druga posiada sztuczną kończynę. Ta informacja została ujawniona w niedawnej publikacji na temat najdłużej panującej królowej w historii Wielkiej Brytanii. Królowa Wielkiej Brytanii panuje nieprzerwanie od ponad sześćdziesiąt pięć lat. Swoją osobę otacza lekką aurą tajemniczości życia prywatnego. Sprawia to, że nierzadko o pewnych faktach z życia królowej społeczeństwo dowiaduje się od innych osób związanych z rodziną królewską, będących jej członkami lub znajomymi z poszczególnymi osobami. Tak też było i tym razem, kiedy córka władczyni Wielkiej Brytanii ostatnio opowiedziała o mało znanej ciekawostce, o której wiedzieli nieliczni. Okazuje się, że królowa ma sztuczną kończynę. Królowa Elżbieta druga ma sztuczną rękę. W niedawno wydanej publikacji pod tytułem Królowa Świata, dotyczącym Elżbiety drugiej, jedno z jej dzieci ujawniło tajemnicę matki. Córka królowej, księżniczka Anna, zdradziła autorowi książki, Robertowi Hardmanowi, że obecnie panująca monarchini posiada sztuczną kończynę. Ta informacja mogłaby szokować, ponieważ nigdy nie było informacji o posiadaniu przez królową protezy.
Gdyby nie fakt, że kończyna jest drewniana. Prezent od studentów. Sztuczna ręka, a raczej drewniana dłoń w rękawiczce osadzona na kiju, jest prezentem, jaki kilka lat temu monarchini Wielkiej Brytanii dostała od swoich poddanych, a dokładniej od australijskich studentów. Żartobliwy podarunek bardzo rozbawił królową, która doceniła prezent. Szybko ręka stała się jedną z ulubionych pamiątek królowej, która doceniła także praktyczną funkcję gadżetu. Przydatna sztuczna ręka. Od czasu wizyty w Australii, królowa zaczęła używać tej pamiątki. Sztuczna ręka okazała się bowiem świetnym gadżetem, którego monarchini używa wówczas, kiedy jej własna prawdziwa ręka jest zmęczona machaniem do poddanych. To nie pierwszy taka inicjatywa związana z machaniem do tłumu. Już wcześniej bowiem w załodze królewskiego jachtu Britannia znajdowała się specjalna grupa oficerów, których zadaniem było machanie tłumowi. Załoga statku podczas przepływania w okolicach portu była zajęta służbą na jednostce i nie miała możliwości odmachiwania tłumom machającym statkowi. Sekret królowej Elżbiety ujawniła jej córka, księżniczka Anna w rozmowie z Robertem Hardmanem.
Autorem najnowszej biografii monarchini zatytułowanej Queen of the World. Żart młodych ludzi bardzo rozbawił królową. Wszystko wskazuje na to, że doceniła też praktyczne zastosowanie tego urządzenia. Dali jej wypchaną rękawiczkę na drewnianej dźwigni. Jeśli pociągniesz jeden koniec dźwigni, ręka macha tam i z powrotem. Myśleli, że to będzie bezczelne. Ale jej wysokość była zachwycona, zdradza księżniczka Anna. Teraz, kiedy zmęczona ręka królowej potrzebuje odrobiny odpoczynku od pozdrawiania poddanych, Elżbieta korzysta z sekretnej broni urządzenia do machania. Może jej użyć na przykład podczas podróży samochodem. Autor książki ujawnia, że królowa Elżbieta nie jest jedyną osobą, która potrzebowała pomocy w pozdrawianiu zgromadzonych tłumów. Podobny problem miała załoga wycofanego już służby królewskiego jachtu Britannia. Kiedy statek poruszał się po wodach śródlądowych, czekały na niego tłumy. Załoga miała do wykonania mnóstwo zadań. Nie miała czasu na machanie do zgromadzonych. Żeby nie sprawić ludziom przykrości, zorganizowano więc specjalną grupę oficerów, których zadaniem było wyłącznie machanie.